Hej, siemano, z tej strony Wattsu, to w kolejnym odcinku na moim kanale. Znowu takie same przywitanie, ale dzisiaj po raz kolejny widzimy się na moim pięknym survivalu. Nie wiem sobie, jak się ta seria nazywa, bo nagrywam drugi odcinek z rzędu, ale jak obiecałem, będziemy dzisiaj szli do wioski. Dzisiaj zobaczymy sobie, co mamy w tej wiosce, bo wioska wydaje się dość, dość ładna. Tego tutaj kolegę, on tutaj widzę będzie pracować nam. Gdzie on jest? O! Okej. Dobra, na razie nic stąd nic nie wyciągamy. W sumie nie wiem dokładnie, jak te wioski działają w tych nowych wersjach, ale widzę, że mamy tutaj jedzonko. A z jedzonka wcale nie pogardzę. No wszyscy okradają wioski, ja też będę okradać wioski, bo jedzonko to fajna sprawa. Będziemy przy okazji mogli rozmnażać krówki. Nie wiem, właśnie nie będę przerabiać tego jeszcze na chleby, bo wolę zrobić sobie szybciej, szybciej farmę krówek i myślę, że dzisiaj to będzie dobra rzecz, żeby zrobić, chociaż najpierw przydałoby się zdobyć jakieś żelazo. Ups. To możemy też zrobić sobie właśnie jakąś ładną farmę krówek. Taki, myślę, będzie nawet nie najgorszy plan. Bo jednak krówki to po pierwsze skóra, po drugie jedzonko. Nie wiem w sumie, w jakim tam okresie czasu one mogą tutaj nam się rozszerzać, jeżeli chodzi o ich... no, żeby było ich więcej, rozmnażać nam się. Ale o, trzcina od razu, no i kozak kompletny. Tam weźmiemy sobie, chyba na razie zbierzemy po prostu. Jak mamy trzcinę, to jest super. Co tutaj jest? Tu jest nikt. Wszyscy są, wszyscy są na wiosce. Ale tak dziwnie mi się generują, znaczy generują się strasznie dziwne te wioski. Kolego, co mi zaproponujesz? Mroźny piechur i papier za emeraldy? No myślę, że to może być dobra opcja. A, to też twój dom. Okej, dobra, rozumiem, rozumiem. Nie wiem, jak się sobie ich sprowadzało. Aha, najpierw trzeba tego... O, mamy jednego emeralda. No i kozak. Ja mam trochę chlebków, skórzane spodnie, które sobie od razu założymy i tą skrzynkę w sumie sobie sam od razu wezmę. Chociaż nie wiem, czy ona tu musi być, ale ta skrzynka już jest moja. Mam nadzieję, że jak wezmę tą skrzynkę, to mu się nic nie stanie. Panie Kowalu, ma pan 6 skóry, oferujesz... Za 6 skóry oferujesz mi 6 emeraldów. Znaczy jednego, Boże, za 6 emeraldów... Boże, gubię się. Za 6 skóry proponujesz mi aż jednego emeralda. Myślę, że to jest nawet dobra opcja, żeby zrobić farmę krówek właśnie. Tutaj tych świnek się nie będę pozbywać, bo mamy jedzonko, jak mówiłem. Tutaj teraz mam przy sobie 14. W ogóle te dźwięki z Minecrafta. Tam mamy jakieś krówki. Krówek ogólnie w okolicy jest dużo. Czy tutaj ktoś jest? Nikt, ale oni łażą gdzieś, nie wiem gdzie. Tam gdzieś są wszyscy. Ten zielony mnie interesuje, co on robi. Nie będę im tutaj podkradał jedzonka, bo mam dużo jedzonka. Ty właśnie nie jesteś nikim. Czy tutaj ktoś mieszka? Albo przebywa aktualnie? Nie wiem, ale masz jedzenie. Widzicie, ile ja mam jedzenia? Po prostu piękna sprawa.
Bryłka złota. Weźmiemy sobie skrzyneczkę, standardowo. Skrzyneczki bierzemy, chociaż nie wiem, tą skrzyneczkę zostawię, może kiedyś jeszcze coś tam znajdę, chociaż wątpię raczej. Nie znam się dokładnie w sumie na tych nowych wioskach. Gdzie oni są tutaj? Czy ty mi coś zaproponujesz? Czy kim ty jesteś w ogóle? A, czyli nie. Chciałem z wami pogadać, ale jak nie, to... To jak te pochodnie są poustawione? Dobra, zostawię tam jedną. Przynajmniej jedna była, przynajmniej te dwie, znaczy jedna nie była moja, nie wiem która, gdzie on jest? Kaj ty tam biegniesz? Wracaj do wioski! Nie oddalaj się tak, potem zombiaki go będą bić. O, i przy okazji, jak widzicie, mamy tutaj sobie jakąś jaskinkę, z której, o nie, mamy kanion. <gasps> Zaplanowałem to, znaczy to był taki, że bałem się, że za wysoko i tak chciałem tu wejść. Może nie tak szybko, ale chciałem. <laughs> O shit. Chyba sobie ktoś wpadł do lawy. I chyba się z tego cieszę, że wpadł do lawy, a nie na mnie. O mój Boże, ale się przestraszyłem. Mamy przy sobie w ogóle coś tak, możemy wyjść na blokach. <laughs> Na blokach siana. Nie no, musimy trochę teraz wykopać tego wszystkiego. Ale mogłem mądrzej to rozegrać i postawić pod sobą siano, bym mniej HP stracił. No ale już co się stało, to się nie odstanie. To jak tu jesteśmy, to przy okazji zbierzemy te żelazo, które jest tutaj. No i nie, no i spadł mi gdzieś. Ho, kolego. Patrzcie, na głowę chciał mi spaść, ale <laughs> mu się na szczęście nie udało. Mamy 6 żelaza, znaczy 8 żelaza. Ty tam mi żelazo chcesz podkraść? Mamy tu jeszcze jakieś żelazo wyżej? Znaczy i tak będziemy musieli tam zejść. Ale tu mamy żelazo. Halo, podnieś mi to. Podniósł mi to, podniósł mi to. Ciągle mnie swędzi nos, jak widzicie. Coś tu jeszcze jest? Jakieś żelazo właśnie, coś takiego? Na pewno jest gdzieś, ale po prostu trzeba je znaleźć. Szkielet jakiś w okolicy, już go słyszałem. Słyszałem go tylko po tym, że jest. Mam nadzieję, że nie przyjdzie do mnie. Ile mam 17 węgla? A, w pasku mam węgiel, okej. Musimy sobie zrobić teraz tą farmę i poogarniemy sobie... Dużo ich. Ale dam sobie z nimi radę. Naprawdę tego nie rozumiem, jak można przegrać na zombiaki. <laughs> Nawet te małe przecież przez chwilę cię nie atakują jakby. O, patrzcie, żelazo. Dobrze, że zaczęliśmy kopać ten. Tutaj mam nadzieję, że zaraz znowu nic do mnie nie przyjdzie, bo teraz jestem w gorszej pozycji. Znaczy, pozycja jest nawet nie najgorsza. 18 żelaza. Zaraz będziemy mieli na zbrojkę jakąś. 32 węgla sobie pozbieram tylko.
Więcej nie potrzebuję, jeszcze trochę kobla. Ale odrobiliśmy tym kilofem, jak widzicie, żelazo, które potrzebowaliśmy. Więcej potrzebuję kobla, żeby stąd wyjść. Więc mamy wioskę, mamy masę kanionów w okolicy, jak widać na mapie. O, dobrze, że ta mapa pokazuje to. Jak widać na mapie mamy masę kanionów, jakichś jaskiń w okolicy, więc jest super. Więcej tego kobla jeszcze, tak do 48 pozbieram. A propos małego. No i widzicie, no co to jest, co za problem jest pokonać takiego malutkiego zombiaczka. Ten tutaj już dostał wcześniej. Ale widzę, że mamy tutaj dosyć długie to jest. Tylko o, jest więcej żelaza. Spadnie mi nic na głowę. Sobie wyjdziemy w sumie tą wodą zaraz, wypłyniemy sobie do góry i pójdziemy robić tą farmę w końcu tych krówek. Gdzieś przed domkiem ją sobie zrobimy. O ludzie, ile żelaza tutaj będzie. To już na pewno będziemy mieli na zbroję i na tarczę. Ale mnie ten nos swędzi, masakra jakaś. O Boże. <laughs> 32 żelaza, jest okej. O, jest więcej żelaza jeszcze. A, jedno. 33 żelaza. I kolejny kanion. Nie, do kolejnego już schodzić nie będziemy. Jakieś żelazo tutaj gdzieś? Nigdzie. To sobie coś zjemy i zaczniemy płynąć do góry. Żeby mi się chociaż życie odnawiało. Tu jest jeszcze żelazo, patrzcie. Przydałoby się tak pozbierać tego żelaza, żeby nie marnować jednak węgla, ale dobra. O, tam jeszcze coś jest. Ale potrzebuję teraz tylko 4. Potrzebuję 4, mam jedno. Potrzebuję jeszcze 3. To przejdziemy się jaskinką. Na szybciorku. No ale nie ma żelaza. Jaskinia, w której nie ma żelaza. I to nie jest żart, nie ma żelaza po prostu. Nie, może jestem ślepy, ale tu nie, ja żelaza nie widzę. O, tu jest, dobra. 3 potrzebowaliśmy i 3 mamy. Tak? 40, 40. Może myślałem, że ten gacek ma plecak na sobie. A się noc już chyba robi. Tu chyba wyjdziemy, ale nie jestem pewny, ale mam nadzieję, że tutaj wyjdę na spokojnie. Żelazo od razu będzie wlatywać do pieca. 20, co? Czekaj, jak ja to policzyłem? Nie no, 48. Tak, 40 to chyba jest... Już szkielety jakieś, ale to pode mną na szczęście. Czekajcie, 20? Ty, bo zgłupiałem. Nie, no 40, tak, 40 żelaza. Nie, no nie. Tak, dobrze mówię. Tylko że nie na pół, tylko... No, dobra, nieważne. Jakoś mi tak nie wychodziło z 40 żelaza. Ale na pewno jest okej. <laughs> Zrobimy sobie drugi piecyk na szybko. Wiecie, a teraz miałem takiego po prostu w głowie miałem mieszankę. Dobra, tutaj wyjmiemy. Albo nie, zrobimy sobie tak. Patrzcie. To chciałbym podnieść tego kobla. Tutaj wstawimy sobie drugi piecyk.
Będzie dobrze, tylko gdzie są te kamienne cegły i gdzie są te schodki? Tak, tak. I tu mamy sobie piecyki. Tylko 24 to jest, tu mamy, wstawimy sobie 3, a tu 2. Będzie ok. Musiałbym pozbierać 20, Boże, 48, żeby może móc to równo podzielić na pół, żeby było po 24. No nie pomyślałem, no, ale już nie chciałem dalej biegać po tej jaskini. Dobra, dostawimy sobie drugą skrzyneczkę i mamy od razu więcej miejsca. Rotten flesze, ziemniaczki dołożymy, jabłuszka sobie weźmiemy ze sobą. Czyli musimy iść pozbierać troszkę drewienka teraz. To sobie odstawię, bo na razie mamy jedzenie z krówek, więc sobie od razu zjemy. I co? Potrzebuję żelazną siekierkę. Chyba, że mam tą siekierę, to mam siekierę, no ale nie, nie będziemy już... Aż tak nie będziemy oszczędzać, przecież mamy już trochę tego żelaza. Znaczy może to nie jest jakaś ogromna ilość, ale mamy już na całego seta i na... Właśnie. To chciałem powiedzieć. Mamy tam jakieś więcej drzewek. Tam jest to latające drzewko, które my ostatnio rozwaliliśmy. Potrzebujemy... Nie ma tu więcej drzewek. Nie mamy takiego jakieś... Tam jest szkielet, ty. Tego szkieleta sobie ominę w bezpiecznej odległości. Bo szkielet w złotym secie może przeszkodzić mi niemałych problemów. Szczególnie, że nie mam ze sobą tarczy żadnej ani nic. Chyba mnie zauważył? Nie, nie zauważył mnie. Okej, dobra. Nasze drzewko rozwalone, ale my nie mamy tutaj drewna. Nie no, musimy chyba zrobić... O, patyczki mi wypadły. Chociaż nie, bo to... Teraz patyki właśnie wypadają z tego, no ale i tak. No nie no, nie mamy za mało drewna, żeby zrobić z tej oto... Z dębu, żeby zrobić tutaj farmę krówek, więc zrobimy ją z tego drewienka. Tylko i tak mamy mało patyków. <laughs> Szczególnie teraz przy sobie. Ty w ogóle krówek chciałem zrobić farmę, a tu same świnie w okolicy są, ale tam są krówki jakieś. Dwie? Trzy. Trzy też dobrze. Tam dwie dodatkowe, też trzy. No widzicie, no kozak. To będziemy mieli od razu większą, jakąś taką, większejszą farmę taką. O, ludzie. Mamy południe? A, jeszcze nawet południa nie ma. W sumie na żywo ani w Minecrafcie nie ma jeszcze południa. Dobra, musimy pozbierać trochę tego. I wygładzić delikatnie teren tutaj, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Tak, mniej więcej chyba tutaj będziemy się osiedlać. Albo po prostu zrobimy sobie tutaj, będzie taka jedna baza wypadowa, gdzie będzie druga baza wypadowa po prostu i będzie super.
I co? No i jest super. Naprawdę. Mamy już ładny domek, mamy farmę. Mamy dosyć dużo jedzenia, będziemy mieli zaraz, znaczy mamy farmę, będziemy mieli farmę krówek, mamy jakiś tam podziemny mini domek, taką, że tak mogę powiedzieć, bazę wypadową, coś w tym stylu. Boże, ile tam jest krów na mapie, tak sobie spojrzałem. Ile tutaj mamy? 42 drewna, nie no, trochę więcej musimy mieć tego drewienka jednak. Jednak troszkę więcej go potrzebuję, a już tutaj 12,5 minuty odcinka. A my już tutaj, my jeszcze nawet nie zaczęliśmy farmy robić tutaj. Znaczy to nie będzie na razie jakaś super piękna farma, ale będzie. Znaczy nie będzie, ale będzie, tak właśnie. Nie będzie wielka, nie będzie jakaś super piękna, wielka, ale ogólnie będzie farma. <laughs> Żeby nie było, że nie będzie farmy. Tutaj no jest tego drewienka już 64, troszkę więcej wezmę. Bo tam jeszcze w skrzyneczce mamy, ale okej, myślę, że jest okej. Jakieś patyki może wypadły, czy nic, 0, 0. No naprawdę, nie wypadają żadne patyki. Myślę, że nie musimy zasadzać drewna, bo mamy go w okolicy. Myślę, że wystarczająco. <laughs> W pełni wystarczająco, żeby to zrobić. Dobra, zacznijmy sobie robić tą farmę. Myślę, że naprzeciwko tak od razu, czy bardziej tutaj, ale to bym musiał... Nie, to tutaj sobie zrobimy tą farmę. Zobaczcie, tu zaczniemy ją robić. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć na 10. Świnka, przesuń się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest okej. Ja w sumie mogę sprawdzić to kordami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, czyli tutaj kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pasuje? Tak, pasuje tutaj, tu pasuje, pasuje. Tak, farma krówek będzie miała 10 na 10. Będzie takim jakby mini domkiem. Niepotrzebnie skoczyłem, bo straciłem tylko życie. Weźmiemy sobie tutaj to... Tak, ogólnie wszystkie farmy będą miały mniej więcej 10 na 10. Chyba że potem będę robić jakieś, nie wiem, większe, ale na razie nie potrzebuję większych. Będziemy dbać o to, żeby było odpowiednia ilość krówek. Tam mamy rzekę, albo miałem, czekajcie, mam jeszcze trzcinę, to przy okazji, ale dobra, to zrobimy płotki. Tam już widać nasz piękny dom. Piękny. Sarkastyczny, sarkastycznie, ale jest. <laughs> Weźmiemy sobie trzcinę i od razu zaczniemy robić sobie patyków. Mamy tyle, troszkę więcej drewna sobie weźmiemy i przerabiamy je. Troszkę drewna trzeba przerobić, przynajmniej tyle. Trzeba zrobić troszkę więcej patyków. No, 51. Dobra, to dzielimy sobie. Sprawdźmy, czy tyle starczy. Teraz jeszcze bierzemy...
Przynajmniej z dwie, tak się robiło furtkę? Tak, tak się robiło furtkę. Z dwie furtki musimy mieć. I powinno, myślę, że tyle płotków starczyć na spokojnie. Oby. W ogóle tam już świnka się pcha. O, już zobaczyła, że niosę. Zobaczyła, że niosę płotki, to od razu uciekła. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj sobie będziemy mieli wejście do tego. Ale nie, myślę, że będzie ok. Czy nam starczy tego, czy zrobiłem o tak parę za mało? Nie, będzie ok, na pewno starczy. Tylko po 10 mamy tutaj z każdej strony. To zostało nam jeszcze 10, widzicie, płotków. Zrobiłem aż za dużo. To możemy to wykorzystać jakoś tak mniej więcej. Żelazo mamy, to nie będziemy tu stawiać pochodni, myślę. Skoro mamy żelazo. Potrzebuję troszkę dirta, ale nie stąd. Jakoś tak, żeby pozbierać to przynajmniej stąd. No z 3 dirta potrzebuję, bo chcę tam skoczyć na to. Chcę, żeby jakoś ta farma wyglądała, nawet nie najgorzej. Tak, teraz weźmiemy, postawimy sobie tutaj tylko po to, żeby to... Okej, jest okej. A nie, jeszcze tutaj potrzebuję to postawić. No, teraz jest dobrze. I lecimy wzdłuż tego. Ładnie to ozdabiając jakoś. Może to nie jest jakieś najpiękniejsze, ale będzie okej. Tak, stawiamy tutaj kolejny. Rozwalamy to. Będzie trzeba jeszcze przyprowadzić te krówki. To nie tak, że to koniec, że farma krówek zrobiona. No może bez krówek, ale jest, to nie? Nie, nie, nie. O nie, postawiłem to tam. Dobra, zaraz to zniszczę. Idziemy wzdłuż. Dobra, w sumie nie wiem właśnie po co od razu to niszczyłem, skoro mogłem sobie... Tylko coś mówię, dzisiaj lewa ręka, znaczy dzisiaj, dla was to jest już jutro, ale jak na poprzednim odcinku mówiłem, czyli dzisiaj, bo nagrywam te odcinki dzisiaj, lewe ręce jakieś ostatnio mam strasznie. W ogóle dajcie znać, jak podobają wam się nowe miniaturki i poza tym wbijajcie też na Discorda. <laughs> Ale dajcie znać, jak się wam właśnie podobają nowe miniaturki tak renderowane. O, mamy wszystko zebrane, tam zaraz wejdziemy jeszcze. Jest okej, znaczy no nie jest to najpiękniejsze, ale nie jest najbrzydsze. <laughs> Gdzie jest to? Tu jest to drewienko. Pójdziemy jeszcze, od razu przerobimy sobie wszystko, pochowamy to, co nam nie jest potrzebne, to jeszcze trzeba zniszczyć. A nie, już to zniszczyłem, okej. Nawet już zapomniałem o tym, że zniszczyłem ten słup z derta, po prostu masakra jakaś. Więcej spać po prostu trzeba i tyle. A, miałem porobić to. Dobra, mamy pochodnie przy sobie, mamy 5 pochodni, potrzebujemy 4 pochodnie, więc jest okej. Żelazo. Więcej żelaza.
Wyciągniemy to całe żelazo i tak stąd już. Zaraz, zrobimy sobie set zaraz, ale na razie weźmiemy, poprzerabiamy to. Potrzebuję 4 pochodnie, czyli akurat zostanie mi jedna. Tak mi się wydaje, tak, akurat zostanie mi jedna. Bo jedną chcę trzymać, a nie, schowałem ją. Jedną chcę trzymać w ręce, to zaraz przerobimy. Jest tu stąd wyjście? Nie ma. Okej. <laughs> W ogóle teraz dopiero zobaczyłem, że mam coś takiego koło domu. O nie, uderzyłem, przepraszam was. Nie chciałem uderzyć w ten mikrofon. Okej. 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 O nie, tego jest potrzebne więcej. Ale zepsułem. <laughs> Dobra, zaraz, zaraz pójdziemy, najpierw idziemy po krówki. Nie chcę tego mieć. O, tego wychodzi trochę więcej, niż się spodziewałem. Ta świnia będzie do mną szła? Nie, bo świnie nie idą za tym. Owce za tym idą na pewno. Ale na razie chcę prowadzić tutaj krówki. Króweczko, chodź do mnie. Chodź, króweczko, króweczka, chodź. Dobra. Przeprowadzimy teraz armię krówek do swojej zagrody. Tam jest jeszcze jakaś jedna gdzieś. Ale dobra, to nie, na razie nie. Omijać wodę, na mapie widzę, gdzie jest woda. Halo, krówka, krówki. Do mnie, tutaj. Chodźcie, ty też. Wszystkie po kolei. Nie pchać się. Boże, jak z tymi krowami trzeba wolno iść. No, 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 chodźcie, chodźcie. Nie ma, nie ma co. Nie, ty nie idziesz. Dobra, po prostu się ciebie zaraz pozbędziemy. Nieładnie mówiąc. Ty no, owca, idź stąd. Krówki chcę, a nie ciebie. Ty no, patrzcie, jaka natrętna owca. Tam krówka została gdzieś w tyle. Czekajcie, ja sobie zostawię tak. Ciebie poproszę, króweczko. No nie, ta owca też idzie znowu. Dobra, owce się zaraz pozbędziemy. Mamy już super wszystko, teraz sobie coś zjemy. Zamknąłem i co, od razu przyspieszenia dostałaś? Gdzie jest ta owca? Przykro mi, owieczko, ale nie miało cię tu być od samego początku. Papuszki, nietoperki, no i pięknie. Mamy zrobioną farmę, jeszcze przeprowadzimy tak z 3 krówki przynajmniej. Tylko najpierw spanko, żeby nie było, że moby będą mnie atakować podczas prowadzenia krówek. Okej, nie w tą stronę. <laughs> Tam pamiętam, że były krówki gdzieś tutaj. Gdzie one są? Tam, trochę dalej. Dobra, ale też nie jest jakoś super daleko. Gdzie te króweczki są? Tutaj, chodźcie. Sześć kurczaki idą za czymś innym. Palion miał wcześniej tę farmę kurczaków na serwerze. Czekajcie, nie idźcie jeszcze za mną, tą z góry muszę sprowadzić do was. W sumie to jeszcze tak, jak pójdą jeszcze dwie, to się trzy, to się nic nie stanie. Wszystkie idą. Gdzie one są? Tu są. Tylko nie traćcie HP schodząc stamtąd. O ludzie, jaka armia krów za mną idzie. O, więcej was.
Chodźcie, chodźcie, nie ma co. Żadnej nie zostawię, żadnej nie opuszczę. Na razie, powiecie. Na razie je będę powiększać, ale potem to już wcale nie będzie polegać na tym, że będą mi miały dostarczać tylko więcej krówek, tylko będzie trzeba robić redukcję liczby zwierząt na farmie. Tam już są 4. Ciekawe w ogóle, ile wyrastają te krowy. Nie zostawiłem żadnej po drodze? Nie, nie, idą wszystkie. Raz, dwa, no 6 idzie. Coś teraz przyjdą do tej zagrody. Masakra. Ta mała to jak tam? Już idą, patrzcie. Znaczy jeszcze nie idą za tym, ale już idą za tym. Chodźcie, chodźcie wszystkie. O, exp, zapomniałem expo zabrać. Tak, tak, wszystkie po kolei. Wszystkie dostaną, tylko czekajcie, zamknę. Każda, która może, tutaj dostanie. Jeszcze, no mała jeszcze nie dostanie. Okej, okej, okej. Expa pozbieramy. Krówek już mamy od groma. Dobra. A więc myślę, że farma, znaczy jeszcze nie jest skończona, bo trzeba dokończyć te latające lampy, bo w sumie, no właśnie, dokończmy najpierw lampy. Nie, nie marudźmy jeszcze. Jeszcze chwilkę, jeszcze sekundkę. Jeszcze tutaj wziąć jeden węgiel, jeden patyk, trochę żelaza przerobić. Nie będziemy robić teraz seta całego, tylko weźmiemy sobie dodatkowe 4 żelaza, przerobimy je. Teraz zrobię pewnie 5 tego, no właśnie. Jedną sobie odłożę. To sobie zbiorę do ekwipunku, to sobie schowamy na razie. I bierzemy te latarenki, jeszcze idziemy zasadzić tą trzcinę. I to będzie koniec tego odcinka, tylko że musimy dokończyć to, bo źle sobie policzyłem. Wiecie, jednak chcę mieć to jakoś ładnie oświetlone. Teraz jest ok, jest ok. Tu mamy tą rzeczkę i w tej rzeczce albo gdzieś w okolicy postawimy sobie. To będzie dobre miejsce, żeby to zrobić. Koło krówek, koło tutaj będą też inne farmy. Tylko zrobimy je ładniejsze, nie tak jak ta teraz. Tak, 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 tak i tak. A, jeszcze jedno. No to tak. Od razu wykopiemy sobie więcej miejsca na następne. Żeby nie było, więcej miejsca jest. Cyk, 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 cyk. Więcej, więcej. Tutaj sobie zrobimy miejsce. Nie, tutaj jest tak, więc jak tutaj jest cobblestone, tutaj zrobimy tak. Jest tak. No i super, mamy teraz dużo miejsca na farmę trzciny. A ja w tym miejscu właśnie, o, w tych moich spodenkach i z mieczem w ręce dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Kolejny 25-minutowy, czy jakoś tak tej okolicy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
Więc lajkujcie, jeżeli odcinek wam się spodobał. O, z kilofem też, z siekierką mogę. Lajkujcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie znowu od nowa wszystko zaczynamy, wszystko po kolei robimy, gdzie pokazuję wam wszystko, jak to ma wyglądać, jak wygląda mój świat i wszystko poza tym, jak robimy bossy wszystkie sami, bez nikogo, to zostawcie lajka, napiszcie mi jakiś miły komentarz. On nie musi być miły, może być jakiś inny, gdzie będziecie, możecie mnie nawet zhejtować, powiedzieć mi, może inaczej, konstruktywną krytykę napisać, nie ma co hejtować ludzi w internecie. Ale możecie mi napisać konstruktywną krytykę, więc ja nie będę niczego żałował. Teraz jakby żałował, przepraszam, nie będzie mnie to boleć, tylko będę z tego raczej korzystać. A teraz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i do zobaczenia w następnym. Siemka.